Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tutaj Brutuś Małpa 123, a ze mną dzisiaj gościnnie jest...
Dawid Guzek.
Dobrze, jak zwykle nie anonimowo. A więc możemy zaczynać. Przepraszam bardzo. 5F1. F3 wyłączymy, ja trochę jestem zamotany, ale niech będzie. Dzisiaj w kwestii tematem będzie wycieczka do piekła. Masz coś do dodania, Dawid?
Byłem raz w piekle. No zależy kto lubi.
No. Okej, to się wybieramy. Chodźcie tu, kury. Małżonko, chodź tu, chodź tu. Trzeba przywitać. Au, dobra, małżonką się nie przywitamy, a szkoda, że się nie przywitamy. Uuu. Kurczę, jak zwykle pół serduszka tracę. Au. Nie, nie kracz, kuro. Ja sobie deptam drogocenne kwiatki. O, przeskoczyłem. Amen. Patrz w ostatniej chwili. Wygląda, jakbym się upił. <laughs> Jak ja to lubię. Kit. Ważne. Tepamy się. Pobier. Idziemy do Netheru. I jesteśmy w Netherze. Ja mam drzewka w Netherze. No mów coś trochę. Dawid to dzisiaj nie mowa. Mamy glowstone. Potrzebujemy glowstone'a. Dawid to dzisiaj jakiś niemowa. No, sobie postawię. Wiem, że trochę dziwne postawię.
A przed nami duże jezioro lawy.
Tak, jesteś tym. Przewodnikiem.
Tak.
Przewodnikiem po piekle.
Tak.
Ja gram na Peacefulu, bo by mnie gaz już dawno załatwił. O. Tam ostatnio zginąłem. O, tu jest glowstone. Dobra. Bruk, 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 bruk. Jest. Bruk, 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 bruk. Fani bruku mają emocje. Teraz wielkie pewnie. No bez jaj! Ja tyle kopałem. Dobra. No, jak tak chciałbym szybko idzie. Dół, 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 dół. Oj, Dawidowi coś się z gardłem stało? Zwykle większą mową. O, ja na siekierę przełączyłem.
Tak.
Dawid, nie udawaj już.
Ja widzę, Kacper dzisiaj lubi mówić cały czas góra, dół, bruk. Zazwyczaj tak mówi.
Dość często.
Dość często ma różne takie...
Zawieszki słowne.
Właśnie. No co tu dużo powiedzieć. Cały czas bruk, bruk, bruk i bruk.
Wow! Teraz by był napis. Game over. You score 0, bo ostatnio umarłem. Respawn or quit game. Quit game. O. Góra, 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 góra. Znaczy na górę, na górę, na kurę, na kurę. A, na kurę, jasne. Na kury się wybieramy.
Jak widzę, Kacper chce zebrać
Jasno głos.
jasny głos.
No, jak widzisz. O ile ty w ogóle widzisz. No bez urazy.
Lepiej od ciebie.
Lata josny, tak, lata josny na pewno. Oj, spadł.
Ponieważ niestety zdałem lepiej od ciebie test z widzenia.
No, kompetencyjny to nawet dałeś.
No lepiej od ciebie.
Z matmy, a matma do polskiego nic nie ma. Jej już.
No ale kolego, z polskiego też byłem najlepszy. Jeden z najlepszych.
Dobra. Tam mam zejście. Ja może trochę się przesunę. Tutaj zejdę. Dobra, mniejsza z tym jasnogłazem, ja to poza odcinkiem zrobię. Mamy...
Co będziesz chciał robić, Kacper?
Nie wiem. Szczerze mówiąc. Może zrobimy trochę szkołę.
To dokończmy szkołę podstawową numer 20.
To ja znajdę tylko mój portal. A tam. Później wysadzimy tentę oczywiście.
Tak jest.
Albo zaprosimy parę creeperów.
Tak jest.
Na spawn comment. O. Parę.
Poruszałbym się z tobą, ale mój user chwilowo jest wyłączony.
Ale co? Ale jaki user?
Nie wiesz, co to jest user?
Nie. Oczywiście Dawid jeszcze tak zbytnio nie ma doświadczenia w Minecrafcie, jest chodząca gwiazda tak jakby. Bo w ogóle nie ma Minecrafta. Proszę, żeby... O. Ale to jest chodząca gwiazda. Trzeba o tym zawsze pamiętać. O. Co na to wschodząca gwiazda? Gdybym tam wpadł?
A z czego się bierze ta wschodząca gwiazda?
Z tego, że jeszcze nie grasz w Minecrafcie, ja trochę się na nim znasz.
No, ty mi tyle tłumaczyłeś, że wiesz. Mam się czego znać.
O super. Ja mam trawkę w neterze, jestem mistrzu.
Poza tym gwiazdorze, tak jak ty, kolego.
Pobieranie terenu zakazanego. Sobie wyjdę. Nocka. Dobrze, że gram na Peacefulu. Oj, nieoświetlone. Jeszcze gdzieś jasnogłos miałem. Znaczy w jakiejś skrzyni, ale ja to będę ją szukał poza odcinkiem. Mam furtkę jest tu. Zamkniesz się. Ale fajnie. Oj. Kurom, żeby było trochę jaśniej. W domku.
Jak widzę, kury dzisiaj z nami trochę nierozmowne.
No nie, kukają trochę.
Tak, kuku, kuku, tak, super.
A owce... A kuku, kuku na buku.
A przed nami wielki hajs Kacpra Kolkowskiego.
Pierwszy, ja mam 3, 4, nie. To wszystko są moje hajsy. A gdzie jest?
Tak. Bardzo ładna mała wioska, domy luksusowe.
Tajemne przejście.
Dokładnie.
Pokazywałem je wam już. No kurde, chyba miałem je otwarte. Tak. Pokazywałem je już wam w tym. W odcinku tym. W poprzednim odcinku. Z samolotem.
A ty już robiłeś poprzednie odcinki?
Z samolotem. O, perła kresu. Lubię ją. Zademonstrować może? Choć mam ostatnią. Zademonstruję w dzień. A ojeju. Ja jasno pył. Nie, jasno pył nie. Dobra, netherrack odłożę, bo mam go dużo. Co mamy? Że żelazo, takie to duperele. Tutaj jest jedno tente. Ja mam w domu 64. Oczywiście w Minecrafcie, proszę mnie o nic nie osądzać. 3 prochy. Wungiel. Właśnie, wungiel mi się przyda. I patyki. No, akurat na pochodnie. Okej. Idziemy sobie chrapnąć. Oj. Ja wyjścia bym nie znalazł.
A samolot to jest... A co to jest samolot? To jest normalny samolot, który lata.
Nie, samolot to jest taki użytkownik, celebryta filmowy, który występował z Karolem On był wczoraj u mnie w domu.
Ale mi chodzi o to, że samolot.
Nie wiesz, co to jest samolot?
Tylko
Takie coś co lata pod powierzchnią.
dobra, poczekaj. A Józef.
Przepraszam za szepty. No to przepraszam, może mogłeś mi powiedzieć, że po angielsku to znaczy user, bo niektórzy mówią jakieś dziwne rzeczy. Ja tutaj skrzyni sobie zostawiam właśnie na ciepecie hula bula, te wszystkie zbroje, bo szedłem z piekła zabrałem, jak umarłem. Siekiera, motyka, bum, cyk, cyk. Samolot mi tego nauczył. Siekiera, motyka, bum, cyk, cyk. Dobra. W dzień zademonstruję, co robi perła okresu, chociaż ją sobie zmarnuję, ale... Czego się nie robi dla widzów? Prawda, Dawid?
Te.
Powiedz mi, jak będziesz już grał w Minecrafta, jaki będziesz chciał mieć nick? Imię gracza, który widać.
Jaki będę chciał mieć nick? No na przykład
Ja mam Brutuś Małpa 123. Formalnie nazywam się kacpicraft248, ale w filmach nazywam się Brutuś Małpa 123, bo nazwy nie da się niestety zmienić.
ja już z tobą o tym gadałem. Będę się nazywał Dawid Kraft 17.
Ściągasz.
Nie.
Patrz. Patrzcie i uczcie się. Teleportacja. Szkoda tylko, że sobie zmarnowałem. Oj. Lag, lag, lag i jeszcze raz lag. Przepraszam was bardzo za lagi. Zrobimy szejka. Czy to coś da? Jak widać, coś dało. Idziemy.
Przepraszamy za chwilowe problemy techniczne. Bip.